Dzisiaj chcę pokazać Ci trochę moją pracę od innej strony, jako liderka zespołu. Szykuję się dzisiaj na spotkanie kulinarne, na które pojadę wraz z moją nową przedstawicielką handlową. Chcę, aby nauczyła się więcej o tej pracy. To jest spakowany Thermomix i wzorcowo przygotowany koszyczek na prezentację party. Co będziemy gotować? Zobaczycie później. Jedziemy. Ja i mój sprzęt i powiem Wam, że to jest najtrudniejszy element dla mnie z racji mojego sześćdziesiąt plus, przewożenie sprzętu. Myślę, że młodzi dadzą sobie z tym zupełnie lepiej radę. Takie krótkie wyjaśnienie, dlaczego nagrywam dzisiaj tą relację. Często pokazujemy się w pięknej scenerii, jak celebrujemy sukcesy, jak cieszymy się z wyników, a także z radości naszych klientów, którzy odkrywają z nami, dzięki nam, nowy sposób gotowania. Tutaj chcę pokazać pracę od kuchni, chociaż pracujemy w kuchniach.